Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. <laughs> Nie uwierzycie, gdzie ja teraz jestem. A jesteśmy, słuchajcie, w Kalwarii. W Kalwarii i to w Kalwarii na Litwie. Tu mi aż wywiało. Tu mam jakieś muzeum i ja naprawdę dopiero co tu wjechałem i pewnie przyjadę tu jeszcze raz, bo na razie robię tylko rekonesans, bo po pierwsze pogoda jest taka, jaka jest. Przed chwilą była taka śnieżyca, że się w głowie nie mieści. Już myślałem, że w ogóle nic nie nagram. No ale trochę, trochę przestało padać. Na pewno kupimy coś do jedzenia. Może kebaba. Może zobaczymy, jak smakują litewskie kebaby. Tutaj jest całe muzeum, tu jakaś fajna stara chata, bardzo stara. Przejdziemy się więc taką główną ulicą, która przebiega przez Kalwarię. Przy okazji będziecie mogli sobie zobaczyć, jak wygląda Kalwaria. Litewska Kalwaria, nie Kalwaria Zebrzydowska. <laughs> Mamy tam banię na dole, widzicie banię? A jaka zacna bania? Elegancka, co? Więc przejdźmy się tą, moim zdaniem, główną ulicą w Kalwarii. Sam jestem tu też pierwszy raz. Przywiało mnie tu, bo w Polsce wszystko pozamykane, to może tutaj coś pootwierane. A przy okazji przejdziemy się zobaczyć, jak to wygląda. Gdzieś tam w oddali mamy kościół. Może się do niego jakoś uda dostać. Będzie to spory film. Albo podzielimy na dwa odcinki. Na razie idziemy główną ulicą. Znowu te takie bloki, słuchajcie. Dziwnie, dziwnie tak obudowane, nietypowo i te balkony zaszklone. To samo było w tej miejscowości, w której byłem w tamtym roku. Także idźmy, idźmy dalej. Ja tu komentować chyba nie będę, bo tak naprawdę nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Znalazłem dwa miejsca, gdzie sprzedają kebab i ja te miejsca odwiedzę.
Wrażenie mam takie, że te budynki wszystkie są takie trochę zrujnowane przez czas. <laughs> I patrzcie, gdzie tu sprzedają kebab. Proszę bardzo. Jest budka z kebabami. Tylko warunków na jedzenie ich nie ma. Tu mamy chyba jakiś dworzec. Takie coś w stylu PKS naszego. Są rozpisane kierunki, w których samochody wyjeżdżają. Podejdziemy bliżej. Tak jak widzieliście, jeden kebab. Zaraz przejdziemy przez ulicę. Tu chyba jakiś urząd. A o, tam mamy drugi jakiś kebab, widzicie? Zajdziemy do tych dwóch kebabów, kupimy je, ale ja je chyba będę testował, jak już przyjadę na miejsce do nas, bo ja tu nie będę miał warunków ich nawet zjeść. Już nie będę jadł w taką pogodę na ulicy, chyba że w samochodzie, no ale to zaraz, wiecie, jak to z takim jedzeniem, zaraz uwalę połowę samochodu. Tu mamy dworzec. I kierunki, w których autobusy odjeżdżają. Można zamówić sobie kawę. Patrzcie, patrzcie. Macie przy okazji ceny po 1,5 euro, czyli jakieś 6 złotych. Tam jest oczywiście sklep Maxima. Już do sklepu dzisiaj wchodzić nie będę, bo naprawdę i Iki również. Ciekawe, czy jest promocja jakaś. My spróbujemy dostać się w kierunku tegoż kościoła i może jakoś uda nam się go sfilmować. I takie są moje pierwsze wrażenia. Tam stoi mój samochód. Parkingi niepłatne, ale okamerowane wszystko. Więc na luzie.
Tu jest jakiś ogromny plac. Pewnie latem sporo tu ludzi przesiaduje, albo młodzieży. No, widzicie sami, jakie są warunki. Co tu się odpierdziela. Także pierwsze moje wrażenia, taki trochę lęk, nie? Bo sam przyjechałem, jestem sam i w ogóle nie znam języka, to jeszcze po angielsku, to jeszcze może tam bym coś piąte przez dziesiąte załapał, <laughs> a po litewsku ani w ząb. Mamy jakiś pomnik jeszcze tutaj na placu. Więc ja się pewnie tu udam jeszcze raz wiosną albo latem, jak będzie lepsza pogoda, jak będzie cieplej przede wszystkim, bo teraz to jest masakra jakaś. Jeszcze akurat teraz zaczęło tak sypać, że i znowu sypie. Nie wiem, czy widzicie, czy widać to na kamerze. Oto i pomnik. Pomnik kogoś. Kogoś, kto jest ważny na Litwie prawdopodobnie. No tutaj to moja wiedza, nie, moja niewiedza jest bardzo szeroka. Tutaj moja niewiedza jest bardzo szeroka, szersza. Szersza niż w Polsce. Tutaj to się mogę dopiero niewiedzą swoją wykazać. Imperata Kawinę. Pewnie jakaś restauracja, podejrzewam. Ale my idziemy w kierunku tego kościoła. No, tak mniej więcej wygląda centrum Kalwarii. Tak, na pewno tu jest jakaś kawiarnia albo restauracja. I wszędzie kamery. Tutaj też jest kamera. <laughs> Wszystko jest okamerowane. Może i to dobrze. A budynki, jak widzicie, no kurczę, stare, przede wszystkim stare. To od razu mi się rzuca w oczy, że to wszystko jest takie stare. No nieremontowane, nieodświeżane. Ja bym powiedział więcej, zniszczone. Zresztą to sami widzicie. Jest i fryzjer litewski, minęliśmy przed chwilką. No pogoda, no jak zwykle, kurde, słuchajcie, nie dopisuj, kolejny fryzjer. A ja już chyba widzę wejście do kościoła. No i sporo flag litewskich.
Cóż, ja na razie się będę chyba żegnał, a kościół... W sumie dobra, jesteśmy już pod kościołem, nie będę robił drugiego filmu. Popatrzmy sobie też na te budynki. Jaki ładny <clears throat> z czerwonej cegły. Też podejrzewam, że jakoś... Tak, jakiś bar. No to nam sypnęło tutaj. A oto i kościół w Kalwarii. Może wejdziemy do środka, to wchodzić nie będę, ale tutaj na plac jeszcze można. Tak wygląda kolejny kościół w Kalwarii. Kolejny kościół, który nagrywam, a ten akurat w Kalwarii. Możecie sobie obejrzeć. O, i siano jest. Jest siano. A tu ciekawostka. Dlaczego tu siano? No i jak widzicie, kurde, zobaczcie, co się dzieje z pogodą. Jakaś masakra. Jakaś, kurde, masakra. To tyle na razie z tego przekazu, bo ja po prostu, słuchajcie, <laughs> tyle z Kalwarii. No bo po prostu <laughs> warunki są takie, jakie są. I oby nie były gorsze. Pójdziemy zobaczyć te kebaby.